A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge oczywiście zapraszam na kolejne testy prędkości jeden, dwa i sto na godzinę na ostatnim biegu. Także zapnijcie pasy i lecimy z tematem. Skoda Yeti dwa tysiące dwunasty rok, dwa litry dieselek, sto dziesięć koni, test prędkości, napęd na cztery koła. jeden, dwa i sto na godzinę na ostatnim biegu. jeden, dwa i szósty bieg, sto na godzinę, tysiąc osiemset obrotów. Także skrzynia zestopniowana bardzo dobrze. Ale tylko sto dziesięć koni. A dzisiaj mamy Dacia Duster, dwa tysiące trzynasty rok, jeden pięć dieselek, sto dziesięć koni podobno, e, kilometry jakieś tam są i rezerwa. Skrzynia biegu jest manual sześciobiegowy, plus jest napęd na cztery koła. Także próbujemy, robimy test prędkości. Test prędkości będzie taki: jedynka do końca, dwa do końca i szósty bieg sto na godzinę. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Bardzo krótkie przełożenia w tej skrzyni. O. Jedynka, dwójeczka. Można by było lecieć dalej. Dobra, teraz zrobimy sto na godzinę. sto na godzinę. To jest jakieś dwa tysiące, dwa tysiące sto dwadzieścia może. dwa tysiące sto obrotów. O. No, tak będzie, dwa sto. A więc bardzo, bardzo, bardzo krótka skrzynia biegu. Ale jak zjedziemy z asfaltu na jakieś błotko, to na pewno się krótka skrzynia biegu przyda. Także to na tyle z testów prędkości.
Mazda C X pięć, dwa przecinek dwa litra w dieslu, w technologii Skyactiv, na pokładzie automat, test prędkości jeden dwa i później, i później sto na godzinę, sto na godzinę na ostatnim biegu, czyli szóstym. Wybieramy Tiptronic, dlatego że w tym Tiptronicu ona nie zmieni biegu. No i lecimy. Jedyneczka, dwójeczka, szóstka, sto na godzinę. No, nie zrobimy tu nic. No, nie zrobimy sto na godzinę. sto na godzinę. Około tysiąc osiemset obrotów. Mamy tu dzisiaj Golfa piątkę, dwa tysiące siódmy rok, szósty, siódmy. dwa litry benzyna G T I, dwieście koni, skrzynia na pokładzie D S G i zrobimy test prędkości jeden, dwa, jeden, dwa i ostatni bieg sto na godzinę. No, ustawimy się prosto. I sto na godzinę dwa tysiące dwieście obrotów. A w dzisiejszym odcinku mamy Audi A sześć, dwa tysiące dwunasty rok, sto osiemdziesiąt kilowatów mocy i test prędkości jeden, dwa i ostatni bieg sto na godzinę na pokładzie automat. Już Wam pokazuję. Oczywiście będzie ze startu. Bardzo ładnie. Ostatni bieg sto na godzinę. Spróbujemy osiągnąć bardzo ładnie tysiąc pięćset obrotów na siódmym biegu. Idealnie. Skrzynia zestopniowana perfekcyjnie. Także to na tyle testów.
I co? Do następnego odcinka. Peugeot sto siedem, test prędkości jeden, dwa do końca i ostatni bieg sto na godzinę. jeden. Około pięćdziesięciu ośmiu, sto pięć na dwójce i teraz sto na godzinę na piątym biegu to jest jakieś dwa tysiące siedemset do dwa tysiące osiemset obrotów. No, tu niestety pod górkę nie naciągniemy nic więcej, bo jest fest góra i on słabnie na tej piątce. Ale test prędkości zaliczony. Dzisiaj mamy test prędkości Jaguara X F-a, dwa tysiące szesnasty rok, trzylitrowy diesel, skrzynia osiem H P, czyli z, B, z B M W, jedyneczka, sześćdziesiąt, dwójeczka dziewięćdziesiąt. I teraz sto na godzinę na ósmym biegu. Patrzcie na to. sto na godzinę na ósemce to jest tysiąc dwieście obrotów. Niemożliwe. Niemożliwe. Najniższa skrzynia z najniższymi obrotami. Także bardzo dobra skrzynia. A dzisiaj mamy na testy prędkości jeden dwa, sto na godzinę ostatni bieg. S-klasę. Znawcy tematu będą wiedzieć, co to jest. pięć G Tronic na pokładzie. Lecimy. Jedyneczka. osiemdziesiąt. Dwójeczka. sto trzydzieści. I teraz zapinamy ostatni bieg. I sto na godzinę. sto na godzinę. O, zaraz wam pokażę. dwa tysiące, jakieś dwa tysiące sto obrotów. No tak plus minus. Ale zbieżność jest słaba w tym pojeździe. No około. Teraz nie, bo się oczywiście śli skrzynia. Nissan Micra dwa tysiące czwarty rok, jeden dwa benzyna. Robimy test prędkości. jeden, dwa i ostatni bieg, czyli piąteczka, sto na godzinę.
trzy tysiące, no trzy tysiące sto obrotów. E dziewięćdziesiąt, czyli trzy litry biturbo w benzynie o oznaczeniu trzy trzy pięć jeden dwa. I szósty bieg sto na godzinę. Ile jest? Dwa sto. Wszystkim oczywiście dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama. Tam też wchodzą relacje. Zapraszam na platformę Patronite do wsparcia majstra i widzimy się w kolejnym odcinku.